Bardzo często równorzędnie z orzeczeniem <clears throat> o potrzebie kształcenia specjalnego wydawany jest dokument, który nazywa się Wczesne Wspomaganie Rozwoju. On może być wydawany równorzędnie z tym dokumentem, może być wydawany osobno. W W R to nic innego jak mm, pewna forma zajęć terapeutycznych dla dzieci z zaburzeniami rozwoju. Tyczy się to autystów ze względu na to, że autyzm to całościowe zaburzenie rozwoju, więc jak najbardziej z racji tego należą się dzieciaczkom bezpłatne zajęcia edukacyjne, które gwarantuje państwo. Jak to wszystko wygląda? Należy udać się, tak jak w przypadku orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego, należy udać się do poradni, do, poja- do poradni, która jest w zasięgu naszej rejonizacji, czyli musi być to placówka, placówka publiczna, która zajmuje się, <clears throat> która znajduje się blisko naszego miejsca zamieszkania. Opinia o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju wydaje się w momencie ujawnienia zaburzeń rozwojowych i lub niepełnosprawności dziecka. Czyli to są te dwa przypadki, kiedy możemy mówić o tym, że jak najbardziej dziecku należy się W W R. Jak to wygląda w praktyce? Dziecko ma prawo, przysługuje mu od czterech do ośmiu godzin zajęć stricte terapeutycznych w miesiącu. Jakie to mogą być zajęcia? Tak naprawdę to może być, to mogą być wszelcy, wszelcy specjaliści, którzy są niezbędni do pracy terapeutycznej. To może być psycholog, to może być logopeda, fizjoterapeuta, to może być pedagog, terapeuta pedagogiczny. Jak długo trwa W W R? W W R trwa do momentu rozpoczęcia edukacji. Czyli tak naprawdę orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego zostaje nam w kolejnym procesie edukacyjnym, a kiedy dziecko jednak zaczyna formalnie już edukację szkolną, W W R przestaje mieć prawne znaczenie. Jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o formalności? Z W W R jest ten plus, że tak naprawdę możemy, jeżeli chcemy, żeby to było bezpłatne, to jak najbardziej możemy zgłosić się do poradni, która jest w naszej rejonizacji. Wtedy jak najbardziej po złożeniu wniosku otrzymamy informację z terminem, zgłoszeniem się z dzieckiem, jest badanie, bardzo podobna procedura jak przy orzeczeniu o potrzebie kształcenia specjalnego, ale możemy wybrać też prywatnie, prywatną poradnię. To jest ten plus, że i warto o tym powiedzieć, że jeżeli chodzi o W W R D, to jak najbardziej możemy wybrać prywatną placówkę, która po prostu przeprowadzi badanie i wyda adekwatny dokument. Um, Gdzie W W R D jest wykorzystywane? Przeważnie w, w placówkach edukacyjnych, w przedszkolach. Na bazie tego jest robiony program, który jest realizowany z dzieckiem w placówce. Placówka ma obowiązek zapewnić dziecku wskazaną w dokumencie terapię. Tutaj jest podobnie jak w, w przypadku innych dokumentów formalnych kierowanych z poradni. Spotyka się zespół orzekający, który wydaje opinię. Wyznacza się termin spotkania, dziecko jest badane, na podstawie tego badania wydawana jest opinia, na podstawie badania i wcześniejszej jakiejś dokumentacji medycznej czy terapeutycznej. Wniosku tak naprawdę możemy szukać na stronie internetowej każdej poradni. To jest klasyczny wniosek. Klasyczny wniosek. I tam znajdziemy też tak naprawdę informacje o tym, co powinno być dołączone do, do takiego dokumentu, do takiego wniosku. No ale pamiętajmy o tym, że to musi być, wszelkie badania i wszelkie opinie są zawsze, zawsze użyteczne i zawsze pomagają w uzyskaniu przebiegu po prostu, pomagają w procesie formalizowania pewnych dokumentów.